Wielki Post to czas oczekiwania przed świtem. Przed świtem zmartwychwstania. To jest ten moment, kiedy szykujemy się jakby do wylotu, w którym oczekujemy zobaczenia Jezusa żywego, a w którym też wiemy, że za chwileczkę lampa, którą zapaliliśmy, żeby na czas niedostrzegania światła przetrwać, za chwileczkę ona nie będzie nam potrzebna. Możemy ją za chwileczkę wyłączyć. I w tym czasie Wielkiego Postu Pan Bóg bardzo akcentuje: chciałbym, żebyś był wolny. Dlaczego wolny? Wraz z nadchodzącym świtem chcę wejść w życie. Chcę, żeby cały potencjał, który w nim jest złożony, był realizowany. Chcę, żebyś był wolny zgodnie ze swoją też tożsamością. I pochylaniu się przed Słowem Pana Boga, którym On pcha nas do wolności. <laughs> Nie ją ogranicza, ale wręcz przeciwnie, pcha nas do wolności, pcha nas do świtu, pcha nas ku światłu. Z tym słowem chcemy spędzić czas szczególnie na początku marca, w pierwszą jego sobotę. Zapraszam Was bardzo serdecznie do Rud Raciborskich na dzień skupienia, na dzień i ciszy, i analizowania słowa, i wspólnej Eucharystii, i co daj Boże uwielbienia, żebyśmy mogli doświadczyć Boga żywego tutaj, Boga, który mówi: uwaga, świt, gasimy lampę, wychodzimy, żyję.